Jest 2 maja i chyba nikt nie ma wątpliwości, gdzie się znajdujemy. Wyspa Słodowa, godzina 18. Za mną szalejący tłum na koncercie Strachy na Lachy. Jak myślicie, co będzie dalej? Oglądajcie nas. Zostały mi tylko dwa pytania.
Tak. <laughs>
Szkoda. <laughs> Dobra. W takim razie tak na świeżo, na gorąco, jak pan czuje się we Wrocławiu, jak majówka, jak w ogóle publiczność we Wrocławiu, bo wiem, że to nie pierwszy koncert tutaj i pewnie nie ostatni.
To były trzy pytania, no ale dobra.
<laughs> Nie, to było jedno.
No samemu się czuję tak średnio, jestem na antybiotykach. Bałem się, że dzisiaj nie dam rady, ale dałem radę. Dziękuję panu. Tutaj bardzo lubimy grać na majówce we Wrocławiu, ponieważ bardzo lubimy wrocławską publiczność. Dzisiaj spisała się na medal, dziękujemy.
Czy jakieś plany praca nad nowym materiałem? Plany na nową płytę?
Tak, dzisiaj zagraliśmy jedną nową piosenkę.
Mhm.
I tą się możemy pochwalić. A co będzie dalej, zobaczymy. Rząd zrobi co chciał, a co z tego wyjdzie, zobaczymy.
A zdradzicie, czy będzie utrzymane to w konwencji starszej płyty, czy raczej idziecie w coś nowego?
To jest jedna wielka niewiadoma. Dziękuję pięknie.
Jeszcze jedno pytanie. Jeszcze jedno ostatnie. <laughs> Ostatnie i dam spokój.
Wolicie strachy na lachy czy pidżamy porno?
W sumie to zależy, ale...
Pidżamę!
Ja widzę, że tutaj mocna ekipa fanów pidżamy. Wybieracie się do Łodzi na jedyny koncert pidżamy.
Jeszcze nie wiemy.
W październiku jedyny koncert pidżamy porno, reaktywacja. Co planujecie pokazać łódzkiej publiczności? Czy będzie to stara, dobra pidżama porno, czy będzie to raczej coś nowego, czym zaskoczycie publiczność?
<laughs> Stare nasze głupie, zakazane ryje, także <laughs> to będzie, także.
Czyli spodziewamy się starej, dobrej pidżamy porno.
Czy dobrej, to nie wiadomo, starej na pewno.
Okej, dziękuję za udany koncert.
Dziękuję.
Zanim pójdę, chciałbym powiedzieć ci, że słuchajcie, oni w tym roku mają dziesięciolecie. I wyobraźcie sobie, że główną imprezę robią w Jarocinie, a nie we Wrocławiu. Ja nie rozumiem dlaczego. Ale dla nich specjalnie 100 lat.
Szyja, piersi, dolna część tułowia. Kochana! Nie wszystko jest made in China!
Mi już nie na gorąco, bo też zimno już trochę minęło od zejścia ze sceny, ale jak wrażenia po piątej majówce we Wrocławiu?
No zimno się zrobiło. No, zawsze są pozytywne we Wrocławiu. No kurczę, czego wiesz, muzyk może oczekiwać więcej, no. To są, wiesz, ludzie, którzy się fajnie bawią, którzy śpiewają. Może ja bym chciał zagrać tak po zmroku raz na tej majówce, bo zawsze w tym słońcu. Mam wrażenie, że taka oprawa świetlna dodaje trochę też takiego charakteru koncertowi. Może nam się kiedyś uda po zmroku zagrać.
W sumie tak analogicznie do nazwy waszego zespołu happysad, czyli pół jest wesoła, pół smutna i może dlatego, może stąd ten fenomen?
No może. Nie wiem, skąd fenomen. Dużo ludzi się pyta, skąd fenomen. A ja zawsze mówię, że nie wiem. Trzeba się ludzi pytać. Nie jestem odbiorcą swojej muzyki własnej.
No to można zauważyć, że obojętnie co praktycznie zagracie na scenie, a wiara szaleje. Wiara szaleje i
No wiesz co, bo ten polski naród to jest taki naród, który lubi melodię i lubi sobie ponucić, pośpiewać. I mam wrażenie, że w tych piosenkach te piosenki są po prostu melodyjne i śpiewne. I może dlatego ludzie sobie Śpiewają i się dobrze przy tym bawią.
Reszka i znów wypadła reszka, a ja tak liczyłem na orzełka.
Zakładając 10 lat temu ten zespół, właśnie zakładaliście sobie coś takiego, żeby grać dla ludzi?
Nie, nie, to jest w ogóle jakiś kosmos, bo nie pamiętam, 2004 rok, kiedy się płyta ukazała pierwsza nasza, to pojechaliśmy sobie w trasę, tak, no tak trochę na kocią łapę, zobaczyć, jak to w ogóle będzie i założyliśmy sobie, że po prostu musimy sobie pograć tak rok czasu przynajmniej, żeby taką, wiesz, tak przygodę życia przeżyć, tak już byliśmy po studiach, pracowaliśmy, wiesz, no to to było takie, wiesz, hobby, które zawsze gdzieś tam z tyłu głowy się działo, że fajnie było, gdyby się zrealizowało takie, wiesz, marzenia chłopieńce, bo takie są dziecięce marzenia, wiesz, o zespole. I tak się udało, powiem ci, że po roku czasu wracaliśmy w te same miejsca, już było tych ludzi 2 razy więcej za każdym razem.
I mów mi dobrze, nie mów mi źle.
Ostatnia płyta jest z 2009 roku. Planujecie pracę nad nowym materiałem?
My planujemy, mamy materiału nawet sporo, tylko nie jesteśmy przekonani co do jakby jednorodności tego materiału. Cały czas jakby szukamy takiego klucza, który mógłby nam, wiesz, ułatwić. Wiesz co, chcielibyśmy, możemy już zacząć tak nawet o tej płycie mówić, bo ona już w zasadzie się tak gdzieś szykuje tak dużymi krokami. Tak chcielibyśmy, żeby była inna, taka radykalnie inna. No, nie chcielibyśmy, no ja mam taką wizję, żeby też zespół jakiegoś czegoś nowego spróbował.
Nie. Jak oceniasz publikę we Wrocławiu? Jak za każdym razem na majówce jesteście odbierani?
No to tak jak mówię, no to ludzi trzeba byłoby się zapytać, tak, czy się dobrze bawi. Wydaje mi się, że dobrze bawili, no więc jakby pozytywnie oceniam. Zazwyczaj jest tak, że na naszych koncertach publiczność się podobnie bawi, więc no jakoś nie byłem specjalnie zaskoczony, że się fajnie bawili, no ale się bawili fajnie i nie da się zaprzeczyć. Natomiast tam z tyłu się nie bawili, to nie wiem, czy im się nie podobało, może przyszli na inny kapel. Że jak stoją ludzie i się patrzą i nie ma tej energii, no to jest tak, też i zespół nie ma skąd, wiesz, czerpać.
W takim razie bardzo dziękuję i życzę powodzenia nad pracą nad nowym materiałem.
No, super, bardzo dziękuję.
Po dwudniowej imprezie na Wyspie Słodowej nie pozostały nawet puste puszki po piwach, a scena składa się w tempie błyskawicznym. Nie pozostaje nam nic innego, jak tylko czekać na kolejną majówkę już za rok. A póki co zapraszam Was do wybrania się na Festiwal Cannes, czyli kina amatorskiego i niezależnego, oraz do posłuchania kilku ciekawych brzmień na Asymetrii Festival, który odbędzie się już w tym tygodniu. Zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Live Marta Olejnik. Wiem, że to nagrywasz, bo zapaliła się magiczna czerwona lampka. Mimo to nadal mogę powiedzieć, że pragnę Piotra Roguca. <laughs>